Siemanko, z tej strony Negatiuue i to mój pierwszy odcinek, więc trochę się cykam, nie wiem, jak to wyjdzie. A teraz przechodzimy do Case dwa. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to nie zapomnijcie zostawić suba, łapkę i komentarz. No i jak już yy, nie chcecie, żeby strzelać w dzwona, to yy, następny film będzie jakoś tak za trzy dni. Nie wiem, kiedy to wrzucę. No ale dobra, dzisiaj sobie trochę pootwieramy skrzynki. No i teraz którą tutaj wybrać? Hmm, no to jest trudny wybór, ale chyba wybiorę ten breakout. No dobra, co to nam wyjdzie? Aj, Asimolo. <gasps> Nie! Nie! Czemu? Tam był nóż. Mm. O nie. Gdzie to jest? Co? A, ty, jakie to fajne, nie wiedziałem o tym. Ja się tak mogę zarobić? Hmm, dziwne. No dobra, już się tam nie będę yy, za bardzo cieszył. Przejdziemy do tego openingu, bo to na tym się dziś skupiamy. No i co tu wleci? Hat. Hit, nie wiem, jak to się czyta. No, dolar, no nie najlepiej. Co tam? Ja nie wiem, no. Gdzie to jest? Już mówię. Tutaj. Co to się stało? Wywaliło mnie z gry. Sorry za to, ale no nie wiem, jakoś tak wyszło. Gdzie to jest? To. Mm. Dobra. Robię krótkie cięcie, bo mało ma mony, mony i widzimy się po przerwie. No więc już wracamy po przerwie. Mam trochę kasy. Jeszcze sobie tutaj wezmę. No i teraz spróbujemy z chroma. No i teraz co nam wleci?
Albo coś fajnego. Przydałoby ci. Aj, StatTrak. Aj. Kurde. Chociaż ten stratek tutaj mógł być, ale no już on dużo nie jest wart. Dobra, to nie wiem. To się tak spytam, czy byście chcieli więcej takich odcinków, to napiszcie w komentarzu. Pod, pod koniec odcinka jeszcze kogoś pozdrowię i polecę. <clears throat> No nie, nie najgorsze, ale no mogło być lepiej. Tak szczerze mówiąc. Mm. No same... Nie! No nie, no co to? Ej, oszukaństwo! Kurde! Oszukali mnie. Co za ludzie. Dobra, teraz tą czy tą? Chyba chroma. No dobra, to już taki krótki odcineczek dzisiaj zrobimy. Ale zawsze coś. Następnym się postaram, żeby... O! Nie! Aj, w następnym odcinku się postaram, żeby no trochę lepiej wyszło, to już tam w ogóle z gościem będę nagrywał. Nie wiem, jak to wypadnie. To na tyle. Mm, mogę... A w sumie polecę chyba w następnym odcinku tą osobę, nawet z tą osobą będę nagrywał. To chyba będzie na tyle z tego odcinka. Na razie i cześć.